W tym filmie zagłębiamy się w krytyczny temat zdrowia oczu i znaczącej roli, jaką dieta odgrywa w utrzymaniu wyraźnego widzenia. Nasz wzrok jest jednym z naszych najcenniejszych zmysłów, a zrozumienie, w jaki sposób niektóre pokarmy mogą negatywnie wpływać na nasz wzrok, jest niezbędne dla każdego. Podczas tej prezentacji widzowie dowiedzą się o konkretnych produktach spożywczych, które mogą szkodzić ich wzrokowi, wraz z naukowym uzasadnieniem tych skutków. Zbadamy, w jaki sposób niektóre składniki mogą przyczyniać się do takich schorzeń jak zwyrodnienie plamki żółtej i zaćma, podkreślając znaczenie dokonywania świadomych wyborów żywieniowych. Pod koniec tego filmu będziesz nie tylko świadomy szkodliwych pokarmów, których należy unikać, ale także uzyskasz wgląd w zdrowsze alternatywy, które mogą promować lepsze zdrowie oczu. Utrzymanie dobrego wzroku jest niezbędne, aby w pełni cieszyć się życiem, niezależnie od tego, czy chodzi o czytanie, prowadzenie samochodu, czy po prostu docenianie otaczającego nas piękna. Dołącz do nas, aby odkryć związek między tym, co jemy, a zdrowiem naszych oczu. Cukier rafinowany ma głęboki wpływ na zdrowie oczu, szczególnie poprzez jego związek z retinopatią cukrzycową, poważnym schorzeniem, które może prowadzić do utraty wzroku. Wysokie spożycie cukru może powodować skoki poziomu glukozy we krwi, co z czasem może uszkodzić naczynia krwionośne w siatkówce, prowadząc do tej wyniszczającej choroby oczu. Aby zminimalizować to ryzyko, kluczowe jest przyjęcie praktycznych strategii ograniczania spożycia cukru. Zacznij od uważnego czytania etykiet żywności, wybierania pełnowartościowych produktów spożywczych i stopniowego zastępowania słodkich przekąsek zdrowszymi alternatywami, takimi jak owoce czy orzechy. Rozważmy historię Sary, energicznej kobiety po czterdziestce, która uwielbiała słodkie przekąski. Po doświadczeniu niewyraźnego widzenia dowiedziała się, że jej dieta bogata w cukier przyczyniła się do rozwoju retinopatii cukrzycowej. Ograniczając cukier i stosując zbilansowaną dietę, Sarah nie tylko poprawiła zdrowie oczu, ale także odzyskała ostrość widzenia. Jej podróż służy jako przypomnienie znaczenia świadomego odżywiania dla zachowania naszego wzroku. Spożywanie smażonych potraw może mieć kilka negatywnych skutków dla naszego zdrowia, szczególnie ze względu na obecność tłuszczów trans, które często znajdują się w tych produktach. No, tłuszcze trans mogą prowadzić do stanów zapalnych w organizmie, przyczyniając się do różnych problemów zdrowotnych, w tym chorób serca i potencjalnie wpływając również na zdrowie oczu.
Ten stan zapalny może uszkadzać naczynia krwionośne, w tym te w oczach, prowadząc do powikłań, takich jak retinopatia cukrzycowa. Aby promować lepsze zdrowie, rozważ zdrowsze metody gotowania, takie jak pieczenie, gotowanie na parze lub grillowanie, które mogą znacznie zmniejszyć spożycie szkodliwych tłuszczów. Te alternatywy nie tylko pomagają uniknąć tłuszczów trans, ale także zachowują składniki odżywcze w żywności, zapewniając maksymalne korzyści zdrowotne. Nacisk na zachowanie składników odżywczych ma kluczowe znaczenie, ponieważ pozwala nam cieszyć się posiłkami, które są nie tylko smaczne, ale także pełne witamin i minerałów niezbędnych dla ogólnego samopoczucia. Wprowadzając te proste zmiany w naszych nawykach kulinarnych, możemy chronić nasze zdrowie i zachować wyraźniejszy wzrok przez wiele lat. Związek między spożyciem alkoholu a zdrowiem oczu jest ważnym tematem do rozważenia, ponieważ nadmierne picie może prowadzić do chronicznej suchości, a nawet niedoboru witaminy A. Alkohol może odwadniać organizm, powodując suchość oczu, co może powodować dyskomfort i niewyraźne widzenie. Dodatkowo, witamina A jest kluczowa dla utrzymania zdrowego wzroku, a spożywanie dużych ilości alkoholu może upośledzać wchłanianie tego ważnego składnika odżywczego, potencjalnie prowadząc do problemów ze wzrokiem. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby zachować umiar w spożywaniu alkoholu. Warto rozważyć zdrowsze alternatywy dla napojów, takie jak woda gazowana z dodatkiem świeżych owoców lub herbaty ziołowe, które zapewniają nawodnienie bez negatywnych skutków spożywania alkoholu. Osobiście pamiętam czas, kiedy pozwoliłem sobie na noc intensywnego picia, tylko po to, by obudzić się z suchymi, podrażnionymi oczami i trudnościami z koncentracją. To doświadczenie było dla mnie sygnałem alarmowym, przypominającym mi o znaczeniu umiaru i wpływie moich wyborów na ogólne zdrowie oczu. Pamiętając o naszych nawykach związanych z piciem, możemy chronić nasz wzrok i poprawić nasze samopoczucie. Spożywanie przetworzonej żywności wiąże się z kilkoma zagrożeniami, szczególnie ze względu na wysoki poziom sodu, który może prowadzić do nadciśnienia. Podwyższone ciśnienie krwi nie tylko wpływa na zdrowie serca, ale może również uszkadzać delikatne naczynia krwionośne w oczach, zwiększając ryzyko wystąpienia chorób takich jak retinopatia nadciśnieniowa. Aby zmniejszyć to ryzyko, należy, skupiając się na świeżych owocach, warzywach, produktach pełnoziarnistych i chudym białku, można tworzyć zbilansowane posiłki, które wspierają ogólny stan zdrowia i zdrowie oczu.
Zamiast sięgać po przetworzone przekąski, takie jak chipsy lub słodkie batoniki granola, rozważ pożywne alternatywy, takie jak popcorn, surowe orzechy lub pokrojone warzywa z hummusem. Opcje te nie tylko zaspokajają apetyt, ale także dostarczają niezbędnych witamin i minerałów, które sprzyjają lepszemu widzeniu. Dokonując świadomych wyborów w celu ograniczenia spożycia przetworzonej żywności, możemy chronić zdrowie naszych oczu i poprawić nasze ogólne samopoczucie, zapewniając jaśniejszą i jaśniejszą przyszłość. Przetworzone mięso może znacząco wpływać na wzrok, głównie ze względu na konserwanty i wysoką zawartość sodu, które często można znaleźć w tych produktach. Konserwanty, takie jak azotany i azotyny, powszechnie stosowane w celu wydłużenia okresu przydatności do spożycia, zostały powiązane z różnymi kwestiami zdrowotnymi, w tym stanami zapalnymi, które mogą niekorzystnie wpływać na zdrowie oczu. Dodatkowo, nadmierna ilość sodu w przetworzonym mięsie może przyczyniać się do nadciśnienia, jeszcze bardziej zwiększając ryzyko problemów związanych z oczami. Aby promować lepsze widzenie, ważne jest, aby rozważyć zdrowsze opcje białkowe, które mogą zastąpić przetworzone mięso. Chude mięso, takie jak kurczak lub indyk, a także białka roślinne, takie jak fasola, soczewica i tofu, są doskonałymi alternatywami, które dostarczają niezbędnych składników odżywczych bez szkodliwych dodatków. Co więcej, spożywanie pokarmów bogatych w przeciwutleniacze, takich jak warzywa liściaste, jagody i orzechy, ma kluczowe znaczenie dla utrzymania zdrowia oczu. Przeciwutleniacze pomagają zwalczać stres oksydacyjny i chronią oczy przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Wprowadzając te zmiany w diecie, możemy wspierać nasz wzrok i ogólne samopoczucie, zapewniając zdrowszą przyszłość naszym oczom. Napoje słodzone mogą mieć szkodliwy wpływ na zdrowie oczu, głównie ze względu na ich korelację z nadciśnieniem. Spożywanie dużych ilości cukru może prowadzić do wzrostu ciśnienia krwi, co stanowi zagrożenie dla delikatnych naczyń krwionośnych w oczach. Z czasem może to przyczynić się do takich schorzeń jak retinopatia nadciśnieniowa, potencjalnie prowadząca do utraty wzroku. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby zachęcać widzów do zastępowania słodkich napojów zdrowszymi opcjami.
Rozważmy alternatywy, takie jak woda infuzowana, herbaty ziołowe lub domowe koktajle, które zapewniają nawodnienie bez nadmiaru cukru. Osobiście doświadczyłem zauważalnej poprawy ogólnego samopoczucia po ograniczeniu słodkich napojów. Początkowo zmagałem się z łaknieniem, ale stopniowo przestawiłem się na picie większej ilości wody i herbat ziołowych. Ta zmiana nie tylko pomogła mi poczuć więcej energii, ale także pozytywnie wpłynęła na zdrowie moich oczu. Dokonując świadomych wyborów i ograniczając spożycie słodkich napojów, możemy chronić nasz wzrok i poprawić jakość naszego życia. Margaryna, często sprzedawana jako zdrowsza alternatywa dla masła, może mieć negatywny wpływ na zdrowie oczu, głównie ze względu na zawartość tłuszczów trans. Tłuszcze trans mogą ograniczać przepływ krwi do oczu, prowadząc do potencjalnych powikłań, takich jak suchość oczu i zwiększone ryzyko uszkodzenia siatkówki. Ograniczenie to może utrudniać dostarczanie niezbędnych składników odżywczych do oka, ostatecznie wpływając na jakość widzenia. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby rozważyć zdrowsze alternatywy, takie jak oliwa z oliwek lub awokado, z których oba są bogate w jedno nienasycone tłuszcze, które wspierają zdrowie układu sercowo-naczyniowego i poprawiają krążenie krwi. Te zdrowe tłuszcze nie tylko poprawiają smak potraw, ale także odgrywają istotną rolę w ochronie oczu przed stresem oksydacyjnym i stanami zapalnymi. Włączenie do diety pokarmów bogatych w zdrowe tłuszcze jest niezbędne dla utrzymania optymalnego zdrowia oczu. Wprowadzając te proste zmiany w diecie, możemy zapewnić naszym oczom odpowiednie odżywienie, promując wyraźniejsze widzenie i ogólne dobre samopoczucie. Rafinowane węglowodany mogą znacząco wpływać na wzrok, głównie poprzez powodowanie skoków poziomu cukru we krwi. Po spożyciu węglowodany te są szybko rozkładane na glukozę, co prowadzi do gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi. Z czasem częste skoki mogą przyczynić się do insulinooporności i cukrzycy, które są ściśle powiązane z różnymi problemami oczu, w tym retinopatią cukrzycową. Aby promować lepsze zdrowie oczu, konieczne jest zachęcanie do spożywania pełnych ziaren, które zapewniają bardziej stabilne źródło energii i pomagają utrzymać zrównoważony poziom cukru we krwi. Pełne ziarna, takie jak brązowy ryż, komosa ryżowa i chleb pełnoziarnisty, są doskonałą alternatywą dla rafinowanych węglowodanów, ponieważ są bogate w błonnik i niezbędne składniki odżywcze.
Dodatkowo włączenie zdrowy stresem oksydacyjnym. Wprowadzając te zmiany w diecie, możemy poprawić nasz wzrok i ogólne samopoczucie, zapewniając zdrowszą przyszłość naszym oczom. Pełnotłuste produkty mleczne mogą mieć znaczący wpływ na zdrowie oczu, głównie ze względu na wysoką zawartość tłuszczów nasyconych. Spożywanie nadmiernej ilości tłuszczów nasyconych może prowadzić do stanu zapalnego w organizmie, co może niekorzystnie wpływać na wzrok poprzez uszkodzenie delikatnych naczyń krwionośnych w oczach. Ten stan zapalny może przyczyniać się do różnych chorób oczu, w tym zwyrodnienia plamki żółtej i retinopatii cukrzycowej. Aby promować lepsze zdrowie oczu, warto rozważyć niskotłuszczowe produkty mleczne, takie jak odtłuszczone mleko, niskotłuszczowy jogurt i ser o obniżonej zawartości tłuszczu, które dostarczają niezbędnych składników odżywczych bez dodatku tłuszczów nasyconych. Ponadto odkrywanie alternatywnych produktów mlecznych, takich jak mleko migdałowe lub jogurt sojowy, może być korzystne dla osób, które chcą zmniejszyć spożycie tłuszczu. Ważne jest również, aby podkreślić znaczenie włączenia zielonych warzyw liściastych do diety, ponieważ są one doskonałym źródłem wapnia i innych ważnych składników odżywczych, które wspierają zdrowie oczu. Pokarmy takie jak jarmuż, szpinak i kapusta włoska nie tylko dostarczają wapnia, ale także zawierają przeciwutleniacze, które chronią oczy przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, zapewniając optymalne widzenie i ogólne samopoczucie. Nadmierne spożycie kofeiny może znacząco wpływać na zdrowie oczu, szczególnie poprzez zwiększenie ciśnienia wewnątrzgałkowego I O P. Badania wykazały, że wysokie spożycie kofeiny może prowadzić do tymczasowych skoków ciśnienia wewnątrzgałkowego, co może stanowić zagrożenie dla osób predysponowanych do jaskry lub innych chorób oczu. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby zachęcać do umiarkowanego spożycia kofeiny i rozważyć alternatywy o niższej zawartości kofeiny. Opcje takie jak herbaty ziołowe lub kawa bezkofeinowa mogą zapewnić satysfakcjonujące doznania smakowe bez potencjalnego negatywnego wpływu na ciśnienie w oku. Wśród tych alternatyw zielona herbata wyróżnia się nie tylko niższą zawartością kofeiny, ale także bogatymi właściwościami przeciwutleniającymi. Przeciwutleniacze znajdujące się w zielonej herbacie, takie jak katechiny, mogą pomóc w zwalczaniu stresu oksydacyjnego i stanów zapalnych, promując ogólne zdrowie oczu.
Dokonując świadomych wyborów dotyczących spożycia kofeiny i włączając do swojej diety korzystne napoje, takie jak zielona herbata, możesz wspierać swój wzrok i utrzymać zdrowe ciśnienie wewnątrzgałkowe, zapewniając lepszą przyszłość dla zdrowia oczu. Glutaminian sodu, M S G, to powszechnie stosowany wzmacniacz smaku, który może mieć niekorzystny wpływ na wzrok, szczególnie w krótkim okresie. Niektóre osoby mogą doświadczać tymczasowych problemów ze wzrokiem, takich jak niewyraźne widzenie lub dyskomfort oczu. Po spożyciu żywności o wysokiej zawartości glutaminianu sodu. Reakcję tę można przypisać sposobowi, w jaki glutaminian sodu wpływa na neuroprzekaźniki w mózgu, potencjalnie prowadząc do zwiększonej wrażliwości oczu. Aby promować lepsze zdrowie oczu, zaleca się poszukiwanie zdrowszych alternatyw przekąsek, które nie zawierają glutaminianu sodu. Opcje takie jak świeże owoce, surowe warzywa z humusem lub niesolone orzechy mogą zapewnić satysfakcjonujące smaki bez potencjalnych negatywnych skutków glutaminianu sodu. Osobiście pamiętam czas, kiedy pozwoliłem sobie na pikantną przekąskę zawierającą glutaminian sodu, a wkrótce potem doświadczyłem bólu głowy i lekkiego rozmycia widzenia. To doświadczenie skłoniło mnie do zwracania większej uwagi na moje wybory żywieniowe i unikania przekąsek zawierających glutaminian sodu. Wybierając naturalne, pełnowartościowe produkty spożywcze, możemy chronić nasz wzrok i poprawić ogólne samopoczucie. Spożywanie ryb o wysokiej zawartości rtęci stanowi poważne zagrożenie dla zdrowia oczu, szczególnie ze względu na szkodliwy wpływ rtęci na nerw wzrokowy. Rtęć może gromadzić się w organizmie i prowadzić do problemów neurologicznych, które mogą objawiać się problemami ze wzrokiem, w tym niewyraźnym widzeniem i trudnościami z postrzeganiem kolorów. Jest to szczególnie niepokojące dla wrażliwych populacji, takich jak kobiety w ciąży, ponieważ narażenie na rtęć może niekorzystnie wpływać na rozwój płodu i prowadzić do długotrwałych problemów ze wzrokiem u dzieci. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby wybierać bezpieczniejsze opcje ryb, które mają niższą zawartość rtęci, takie jak łosoś, sardynki i pstrąg. Ryby te nie tylko dostarczają niezbędnych kwasów tłuszczowych omega trzy korzystnych dla zdrowia oczu, ale także minimalizują ryzyko ekspozycji na rtęć.
Ponadto monitorowanie spożycia ryb ma kluczowe znaczenie, szczególnie dla kobiet w ciąży i małych dzieci, które są bardziej podatne na szkodliwe działanie rtęci. Dokonując świadomych wyborów dotyczących spożycia ryb, możemy chronić nasz wzrok i zapewnić dobre samopoczucie przyszłym pokoleniom. Sztuczne słodziki, często stosowane jako substytuty cukru, mogą stanowić potencjalne zagrożenie dla zdrowia oczu, w szczególności poprzez wpływ na strukturę naczyń krwionośnych. Niektóre badania sugerują, że słodziki te mogą prowadzić do zmian w komórkach śródbłonka, wyściełających naczynia krwionośne, potencjalnie upośledzając krążenie i dostarczanie składników odżywczych do oczu. Może to zwiększać ryzyko wystąpienia takich schorzeń jak retinopatia cukrzycowa i inne problemy związane ze wzrokiem. Aby promować lepsze zdrowie oczu, warto rozważyć naturalne alternatywy słodzików, takie jak miód, syrop klonowy lub stevia, które mogą zapewnić słodycz bez potencjalnych negatywnych skutków związanych ze sztucznymi opcjami. Dodatkowo, zmniejszenie ogólnej słodyczy w diecie może mieć znaczące korzyści zarówno dla zdrowia oczu, jak i ogólnego samopoczucia. Poprzez stopniowe zmniejszanie ilości substancji słodzących stosowanych w żywności i napojach, osoby mogą rozwinąć preferencje dla naturalnych smaków całej żywności, które często zawierają niezbędne składniki odżywcze, które wspierają zdrowie oczu. Dokonywanie świadomych wyborów żywieniowych może pomóc chronić wzrok i poprawić ogólny stan zdrowia w dłuższej perspektywie. Żywność o wysokiej zawartości sodu może mieć szkodliwy wpływ na zdrowie oczu, głównie poprzez przyczynianie się do nadciśnienia. Nadmierne spożycie soli może prowadzić do podwyższonego ciśnienia krwi, co stanowi poważne zagrożenie dla delikatnych naczyń krwionośnych w oczach. Z czasem może to prowadzić do utraty wzroku i schorzeń takich jak retinopatia nadciśnieniowa. Aby promować lepsze zdrowie oczu, ważne jest, aby szukać alternatywnych smaków, które zmniejszają spożycie sodu. Włączenie ziół i przypraw, takich jak bazylia, oregano, czosnek i papryka, może poprawić smak potraw bez konieczności stosowania nadmiernej ilości soli. Ponadto zachęcanie do spożywania pokarmów bogatych w potas, takich jak banany, słodkie ziemniaki i warzywa liściaste, może pomóc zrównoważyć poziom sodu w organizmie. Potas odgrywa kluczową rolę w regulacji ciśnienia krwi, co może dodatkowo chronić zdrowie oczu. Wprowadzając te zmiany w diecie, osoby mogą cieszyć się smacznymi posiłkami, jednocześnie chroniąc swój wzrok i ogólne samopoczucie.
Świadome wybory dotyczące spożycia sodu mogą prowadzić do zdrowszych oczu i zmniejszonego ryzyka powikłań związanych z nadciśnieniem. W tym filmie zbadaliśmy krytyczny związek między wyborami żywieniowymi a zdrowiem oczu, podkreślając znaczenie uważności na to, co spożywamy. Omówiliśmy, w jaki sposób niektóre produkty spożywcze, takie jak te bogate w rafinowane cukry, tłuszcze trans i sód, mogą negatywnie wpływać na wzrok i ogólne zdrowie oczu. Z drugiej strony podkreśliliśmy korzyści płynące z włączenia do naszej diety pełnowartościowej żywności, zdrowych tłuszczów i opcji bogatych w przeciwutleniacze, aby wspierać i chronić nasz wzrok. Podsumowując, zachęcamy widzów do wzięcia sobie tych spostrzeżeń do serca i podejmowania świadomych decyzji żywieniowych, które promują lepsze zdrowie oczu. Jeśli uważasz, że te informacje są wartościowe, zasubskrybuj nasz kanał i skontaktuj się z nami, zostawiając komentarze lub dzieląc się swoimi przemyśleniami. Zapraszamy do zapoznania się z naszymi powiązanymi treściami w celu uzyskania dalszych spostrzeżeń na temat zdrowia, ponieważ nadal dostarczamy cennych informacji na temat odżywiania i dobrego samopoczucia. Razem możemy wspierać społeczność zaangażowaną w utrzymanie optymalnego zdrowia i dobrego samopoczucia, zapewniając, że nasza wizja pozostanie jasna i żywa przez wiele lat.